Witam Was w trzecim poradniku Zwykłe rzeczy, niezwykły debil. Naszym dzisiejszym przedmiotem będzie rura. No jak wiecie, rurą można się zrurczyć. Zastosowania rury... A, jeszcze nie zapomniałem. Rura składa się z rury. 100% rury. A, zastosowania to można na przykład <laughs> zrurczyć się, można walnąć kolegę.
Au.
Sorry, sorry. Można też wypić zupę. Można ugotować bigos kolanem. A, kolanem, nie rurą. To, dobra. Można też zrurczyć koleżankę. Bez skojarzeń. No, rura to jest taki przedmiot, który jest bardzo ciężki, jest zrobiony z rury i bardzo... O, powiem wam jedną tajemnicę. Laski na to lecą. Na taką piękną rurę. Wiesz, jak macie rurę, to wiecie, to możecie się zrurczyć na jakąś zruroną koleżankę. Dobra, to chyba będziemy się już żegnać. To był trzeci odcinek Zwykłe rzeczy, niezwykły debil. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, a ja się z wami żegnam. Cześć!